Samiczka Caribena Versicolor wyliniała. Ach, teraz nie zobaczymy, bo odwróciła się, ale na odwłoku miała guza i pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Nie wiem, o co chodzi, niby wygląda normalnie. Och. Zaraz spróbujemy ją jakoś odwrócić. Widzicie tego guza? Tutaj z tej strony. Tak się świeci. Myślicie, że to uszkodzenie? Dajcie znać w ogóle w komentarzach, bo tak jak mówię, ja nic się jeszcze z czymś takim nie spotkałem. A ja wam będę to aktualizował z czasem, jak to wygląda. Nie wiem, może mi się wydawać, ale tam od dołu jest albo wylinka, albo kokon. Więc zaraz to rozetnę i zobaczymy, bo może właśnie była tak nabita, że aż jej uszkodził się odwłok i może jest to objaw właśnie tego i, i stąd ten guz powstał. No zaraz zobaczymy. Słabo widać, no ale nagrywam jedną ręką. Spróbuję ją tu rozciąć. Patrzcie. Widzicie? A nie widzicie. Mamy kokon. Dobra, bierzemy. Okej. Jest. Udało się. No ale słabo wygląda. Podgniły chyba jest. Zobaczymy. Ach, kurde. Jakoś ustawię ten telefon inaczej, nie mam niestety kamerki, bo to na szybko było wszystko. Mega zbity, ale jest taki właśnie czarny. Raczej nic z tego nie będzie. No zaraz to otworzę, zobaczymy.
A few moments later.
No, tak jak mówiłem, dupa wyszła, jaja niezapłodnione, czarne, zgniłe wszystko, ale dużo ich jest. Ło, jaja.
No dobra, czekamy aż odpocznie, będziemy ją dopuszczać znowu. Czekajcie na aktualizację. No, najpierw może kopulację też nagram, zobaczymy, jak to tam wyjdzie wszystko. No, jak uda mi się ją jakoś wygonić, to też pokażę tego guza na odwłoku, który jej został, bo też mnie to trochę martwi. Dobra, dzięki, pozdrawiam. Co, boi się? Poszło, poszło, masz, jedz. I czekaj na samca.